Jak wybrać idealny żakiet? Myślę, że dużo z Was zadawało sobie takie pytanie, żeby po prostu on pasował według celu, czyli dokąd będę go zakładała, a także według typu sylwetki. Jak wybrać właśnie ten idealny kolor, aby on się dobrze łączył z innymi rzeczami w mojej garderobie? Dzisiaj właśnie o tym wszystkim będę opowiadała w tym wideo i przedstawię Wam wszystkie żakiety, które obecnie można znaleźć w Massimo Dutti. No może nie wszystkie, ale te wybrane przeze mnie. I będą one, zobaczcie, ciemniejsze, pasowały do biura przez cały rok, a te jaśniejsze będą pasowały nam bardziej na letnią i wiosenną porę roku. Nazywam się Violeta Tymul, mówię o kobiecości, o eleganckim stylu, o tym, jak być też szczęśliwą kobietą. Dlatego, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to subskrybuj ten kanał. A ja już przechodzę do przymierzania i analizowania każdego żakietu. Pierwszy z nich to jest właśnie ten czarny. Zobaczcie, bardzo mi się on spodobał na początku, ponieważ myślałam, że jest on taki idealny właśnie żakiet do biura. Zima, jesień, wiosna, czy nawet lato, no bo w biurze jak jest klimatyzacja, to zawsze jest takie inne troszkę uczucie, nawet te najcieplejsze dni, to, że będzie on bardzo dobrze pasował. Tyle, że powiem Wam, że nie jestem zadowolona z tej tkaniny, bo zobaczcie, że tak, no nie wiem, jak bardzo dobrze to widzicie, o tutaj widoczne jest. No wszystko się klei, jakieś takie drobne rzeczy, po prostu to przyciąga do siebie i też przypomina mi jakąś taką szkolną uniformę ta, ta tkanina i jest naprawdę ciężkie, już mi ręka aż boli tak od trzymania. Więc no troszkę się zawiodłam, zaraz przymierzę go i pokażę, jak on wygląda. No i właśnie tak wygląda ten żakiet, gdy go też zapnę. Zobaczcie, że od razu no, dodaje bardzo dużo takiego męskiego stylu, męskiej energetyki, ponieważ no, ramiona moje są ogromne, szerokie. Naprawdę tutaj są takie poduszki i zobaczcie, że one też no, są szersze. Moje ramiona by się kończyły no, chyba dwa, dwa chyba centymetry wcześniej, może centymetr, półtorej, półtorej chyba. I naprawdę, zobaczcie, no poważnie, no to jest taki, taki bardzo żakiet w męskim stylu. Dlatego musicie się zastanowić, czy taki styl w ogóle Wam się podoba. Także powiem Wam, że tej męskiej energetyki dodają tutaj właśnie to, że ona jest dwurzędowa, tak? Czyli te guziki mamy tutaj. Tyle, że, zobaczcie, zwykle te dwurzędowe marynarki bardzo często, no, zmniejszają nasz wzrost, ponieważ one tworzą takie dodatkowe horyzontalne linie. W tym wypadku nie, bo te guziki są no, prawie identycznego koloru co i tkanina, dlatego prawie są niewidoczne. Jednakże kobiety, które mają szersze ramiona niż biodra, ja nie radzę właśnie takiej marynarki, bo zobaczcie, ja mam mniej więcej te ramiona i biodra proporcjonalne, podczas gdy zobaczcie, że w tym modelu moje ramiona wyglądają o wiele szersze niż biodra, tak? Czyli te biodra stają się bardzo wąskie. To optycznie po prostu mamy takie wrażenie. Dlatego właśnie wszystko to tworzy ta marynarka. Ale jeśli Wy macie szersze biodra, a te ramiona są mniejsze, takie drobne, to dlaczego by nie spróbować coś takiego? Myślę, że dla Was też byłoby nieźle, no, zakładać ją po prostu rozpiętą. Właśnie ja teraz spróbuję to tak Wam pokazać, że wtedy no, taki bardziej też ten styl spokojny do biura można założyć i wtedy te, jeśli są też bardzo szerokie te biodra, no troszkę one przymkną, tak, tutaj nam to wszystko, bo Ten żakiet jest dość długi, więc po prostu się stworzy balans, gdy i ramiona, i biodra będą mniej więcej na tej samej szerokości. W moim wypadku ten żakiet właśnie wpływa na to, że moje ramiona są szersze niż biodra i to nie znaczy, że to nie pasuje dla mnie według mego typu sylwetki. Mogę tak wybrać. No nie jest to aż taka duża dysproporcja, nie wyglądam jakoś bardzo źle i jeśli mam kierownicze stanowisko w pracy, prowadzę negocjacje, gdzie powinnam wyglądać naprawdę profesjonalnie i tak, wiecie, no nawet troszkę srogo, żeby po prostu no, mówić z autorytetem do innych osób, taka marynarka naprawdę nadaje się idealnie do biura. Tyle, że wiecie, ta tkanina, no nie jestem pewna, mi się nie podoba tylko to, że ona bardzo przyciąga właśnie no wszystkie jakieś takie drobne pyłki do siebie, więc no nie jestem do tego przekonana. A tak to reszta myślę, że może być. Nie jest to też najbardziej taka przyjemna w dotyku, jest dość sztywna, ale właśnie no model, sam model potrzebuje tej sztywności tej tkaniny, tak, bo inaczej to nie wyglądałoby tak bardzo poważnie i męsko też. I kolejny żakiet to jest granatowy, zapinany na jeden guzik. Zobaczcie, no troszkę taki luźniejszy wygląda, nie jest tak bardzo dopasowany. Nie powiedziałabym, że to jest oversize, ale taki bardziej luźny. Powiem Wam, że do tego żakietu też jestem nastawiona tak troszkę sceptycznie. Jest on zapinany na ten jeden guzik. Nie do końca mi się to podoba, bo zawsze to wygląda no nie tak bardzo elegancko. Klasa trochę tutaj się traci w tym momencie, no bo jeden guzik tak nonszalancko to wygląda. Więc do biura, jeśli chcemy sprawiać wrażenie takie jak w poprzednim modelu, tak, no nie za bardzo to osiągniemy. Jeśli potrzebujemy właśnie żakiet na jakieś wyjście do miasta, na jakieś spacery, na zakupy, po prostu lubimy żakiety, to ten sprawdzi się bardzo dobrze. Myślę, że z jeansami, wow, będzie fajny efekt. Chodzi o to, że też go trzeba stylizować tak, wiecie, no mądrze. Do biura myślę, mi się nie podoba on do biura, powiem Wam tak. Też ten granatowy kolor, <laughs> taki zwykły granatowy, też ta tkanina ta jest taka, no dość zwykła, przypomina mi też tą szkolną formę, albo jak tacy pracownicy w banku. Wiecie, można coś znaleźć lepszego za podobne pieniądze. Dlatego właśnie ten mi się średnio podoba. Zwróćcie uwagę, że też on stwarza takie wrażenie, no, że ja nie mam talii. Ta talia się gdzieś tutaj chowa, on jest taki luźny, ten jeden guzik, takie coś, no, nie ma jasności, więc jakbym w jakimś worku była. No jak widzicie, naprawdę nie jestem przekonana i też właśnie pokazuję Wam te takie niuanse, które no wpływają na to, że no nie wyglądamy tak dobrze, jak moglibyśmy. Mam jeszcze jeden żakiet właśnie w granatowym kolorze, ale troszkę inny i zobaczymy, jak wielka jest różnica. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka, pomoże to bardzo dla rozwoju mego kanału i będę Ci bardzo za to wdzięczna. I kolejny żakiet właśnie w granatowym kolorze jest właśnie ten, tyle że tutaj my mamy taką białą linię, taki wzorek. Jest to też żakiet oversize'owy i naprawdę zobaczcie, że tutaj no, są te poduszki też, dwa, nawet dwa i pół centymetra już moje ramiona by się kończyły, a tutaj jest właśnie no, więcej tego, czyli też ta sylwetka jest taka odwróconego trójkątu kształtowana, taka męska sylwetka. No i wiecie, no troszkę trudno mi byłoby to stylizować z tego powodu, że nie ma guzika, czyli nie możemy No kontrolować, możemy tylko w jeden sposób go zakładać, ale już pokazuję, jak ja bym to stylizowała. Ja bym po prostu wzięła pasek i tutaj na talii, jak chcę go zapnąć, to bym po prostu przeciągnęła pasek. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda właśnie z tym paskiem. Od razu się dodaje takiego stylu, takie uczucie, no, że jest się i stylową, i współczesną kobietą, i także zadbaną, tak, i także taką z autorytetem, czyli tak do pracy, naprawdę do biura, no spokojnie można to założyć. Wygląda to, no takie jest fajne połączenie, że nie po prostu jak w tym pierwszym wariancie, który widzieliśmy, że jest no srogo i nieciekawie. W tym momencie już jest ciekawie. Już my mamy jakąś taką osobowość swoją przejawiamy za pomocą tego stylu naszego, tak? W zależności oczywiście, jaki pasek wybierzemy. U mnie jest taki no bardziej może fantazyjny ten pasek. Jak już zależy od Was, jaki Wy chcecie. Czy bardziej klasyczny, wtedy przekazujemy to, że no, lubimy taką klasykę, tak, tradycję, albo takie może coś ciekawego, bardziej, może nawet z jakimiś błyskotkami. Dlaczego i nie czasami założyć, jeśli może idziemy na jakiegoś drinka po, po pracy. Bardzo to by fajnie ze sobą wszystko wyglądało i się łączyło. I już właśnie taki żakiet, no mi się podoba. Bardzo myślę, że spokojnie go można wybrać i wtedy ciekawie łączyć w swojej garderobie. Granatowy kolor naprawdę łączy się z każdym kolorem, z czarnym też, z czarnymi spodniami na pewno dobrze będzie wyglądało. Ja bym już odchodziła od tych, tych takich przekonań bardziej <laughs> starych, że granatowy z czarnym nie. Według mnie to dobrze wygląda, dobrze się łączy, z białym też. Więc ten żakiet, on tak naprawdę będzie pasował nam i zimą, gdy ciemniejszy właśnie dół wybieramy, czy jakieś szare spodnie, czy czarne. I latem idealne połączenie z białymi spodniami. W ogóle to jest bardzo takie klasyczne, eleganckie połączenie kolorów, granatowy z białym albo z takim kremowym. Naprawdę zawsze to bardzo dobrze wygląda. I kolejny żakiet to jest też taki czarny, naprawdę jest w nim swoisty styl. Zwróćcie uwagę, jak bardzo szersze wyglądają właśnie moje biodra. Jest to możliwe, ponieważ on jest tutaj przytalony i optycznie nam się kształtuje ta taka, wiecie, no sylwetka kobieca, tak? Czyli ta talia i te biodra są. Dlatego, jeśli macie szersze biodra, nie chcecie tego podkreślić, no zwróćcie uwagę, może nie będzie to idealnie pasował ten żakiet dla Was, ale dlaczego by i nie przymierzyć? Ja osobiście uważam, że jeśli zakładam go właśnie ze spodniami, jak w tym wariancie teraz, no troszkę mi czegoś tutaj brakuje i tak wygląda troszkę staromodnie. Według mnie właśnie to, że on jest tutaj blisko talii, no daje tej takiej, no nie jest to teraz najbardziej modne. Teraz jest ten oversize i wszystko takie luźniejsze, ale bardzo ten żakiet mi się spodobał tym, że on ma tutaj właśnie te takie przeszycia i to, że on jest przytalony, a tutaj ma tę rozbudowaną właśnie linię plec. Przypomina mi on lata pięćdziesiąte. Wtedy, gdy też Christian Dior wymyślał swoją nową wizję kobiety, nowy look to się nazywało, tak? I nową sylwetkę kobiety właśnie wtedy on wykształtował. Dlatego, żeby pokazać Wam, jak ja widzę stylizację z tym żakietem, muszę założyć spódnicę. I zobaczcie, to jest właśnie to, o czym mówiłam. Ten look przypominający no, sylwetkę wynalezioną przez dom mody Dior. Dlatego może moja spódnica nie jest idealna. Myślę, że idealnie, gdyby ona była czarna albo biała.
Ale nieważne to jest tak bardzo dla nas, ponieważ no nie chcemy zrobić idealnie coś takiego jak, jak kiedyś, a coś takiego przypominającego właśnie ten styl. Dlatego zobaczcie, że tutaj mamy bardzo fajne połączenie dwóch energetyk. Męskiej, bo żakiet i właśnie te takie no, poduszki, zwiększona linia plec zawsze przypomina nam męski styl, podczas gdy dół mamy naprawdę bardzo kobiecy, bo ta spódnica i właśnie no, faktura tej tkaniny jest taka delikatna, lekka, tak? I no, tworzy taki jakby, wiecie, jak taki dzwonek <laughs> od kwiatka. Naprawdę jest to no, lekkie, kobiece bardzo. I to fajnie bardzo ze sobą się łączy, ze sobą gra. Dlatego jestem przekonana, że także dla współczesnych kobiet, które chcą właśnie połączyć tą kobiecą energetykę z męską energetyką i po prostu pokazać, że są współczesną kobietą, ale nie obca im jest właśnie ta kobieca część, to właśnie taka stylizacja w tym stylu, takie połączenie naprawdę bardzo będzie fajnie grało. I do biura to będzie bardzo fajnie wyglądało. I na przykład jeśli idziemy do teatru albo do restauracji, naprawdę no, fajnie będzie się to łączyło, przekazywało indywidualność i wzbudzało zainteresowanie, ponieważ no, rzadko widzę, żeby kobiety właśnie mogły tak lekko grać tymi dwoma energiami, męską i kobiecą. Najczęściej to jest no, zawsze w jedną albo w drugą się właśnie no, poruszamy, tak, przenosimy, ale żeby połączyć je też tak harmonicznie ze sobą, no to nie zawsze jest tak bardzo też łatwe. I przejdźmy do jaśniejszych żakietów. Kolejny to jest właśnie ten tweedowy. Teraz w ogóle no, bardzo jest modne, każda z nas chce albo już ma nawet no, nie jeden żakiet tweedowy, no ponieważ właśnie kojarzy on się nam teraz z elegancją, z klasą i tyle, że bardzo ważne jest prawidłowo go wybrać. Nie każdy tweedowy żakiet będzie wyglądał dobrze i dodawał nam klasy. Właśnie ten od Massimo Dutti, no nie jestem do niego przekonana, chcę zwrócić Waszą uwagę, co mi się tutaj nie podoba. Przede wszystkim góra tutaj nie jest wystarczająco sztywna. Zobaczcie, gdy ja go zapnę na przykład, to chcę tutaj ten ostatni guziczek u góry, a nawet dwa guziczki tutaj, no zostawić tak. No zobaczcie, jak one się niefajnie układają. Ewentualnie jeśli oczywiście zapnę, no i tak to tak, no wiecie, ja bym chciała tutaj widzieć, że jest usztywniony. Tutaj jest ta tkanina dwustronna, tyle, że no coś jeszcze wewnątrz można włożyć, tak, żeby to po prostu się bardziej, no twardo trzymało. Dajcie mi znać, jak Wam się właśnie podoba kolor tego żakietu. Ja od razu nie byłam do niego przekonana, nawet nie chciałam go zamawiać, ale jak dłużej go mam na sobie, zaczyna on jakoś do mnie przemawiać i mi się on podoba. Założyłam właśnie tutaj z białymi spodniami i tak naprawdę elegancko to wygląda, tak z klasą. Dajcie mi znać, jak Wam to się podoba. Tyle, że myślę, że będziemy troszkę ograniczone tutaj co do stylizacji. Widzę takie klasyczne, ładne, eleganckie stylizacje, no tylko z białymi spodniami, z czarnymi, może też z granatowymi, ale już takich bardziej jakichś jaskrawych tutaj kolorów, na przykład czerwony albo jakaś fuksja, spodnie albo spódnica. No nie myślę, że to by wyglądało dobrze, nie będzie to stonowane. Naprawdę tutaj jest taka ta lekka krateczka, no myślę, że ona jest czarna tak naprawdę, no ona już nam po prostu Rozkazuje, że tylko właśnie albo jasny, albo ten ciemny dół powinien być. Więc wiecie, w stosunku do tego żakietu, no jestem taka pół na pół, tak się waham, tak albo nie. Niektóre momenty mi się nie podobają, no tutaj, że nie ma tego usztywnienia, naprawdę mnie to denerwuje, ale wygląda to bardzo nieźle. Może nie obowiązkowo każda z nas potrzebuje tutaj to usztywnienie, to po prostu ja jestem taka wymagająca, dlatego napiszcie mi, jak Wam się to podoba, bo naprawdę no, jestem, bardzo się waham. I dziewczyny, ten kolejny żakiet jest lniany, biały i właśnie ten żakiet ja wybrałam dla siebie. Jak go już kupowałam, wiedziałam, że no bardzo mi się on podoba. I myślę, że latem naprawdę pozwoli na mnóstwo stylizacji. Jest on też dwurzędowy i zwróćcie uwagę, że właśnie wspominałam, że dwurzędowy może skracać nasz wzrost. Właśnie w tym momencie te guziczki no, są bardzo jaskrawe i to dodaje właśnie tych takich horyzontalnych linii, czyli nasz wzrost może być niższy. Więc jeśli jesteście niewysokiego wzrostu, a jednak no bardzo Wam się podobają te dwurzędowe marynarki, chcecie to na sobie wypróbować, to taki trik dla Was najważniejszy. Spodnie wybieramy w podobnym kolorze i obuwie też w podobnej tonacji. Na przykład w moim wypadku no założyłabym po prostu jakieś beżowe szpilki. Albo nawet wiecie, możecie zrobić coś takiego. Jasny żakiet, ciemniejsze spodnie, na przykład granatowe, ale wtedy też granatowe szpilki, żeby po prostu wasza noga, no tak wiecie, splywała, tak płynęła, że już jak się zaczyna, to już nie widzimy końca. Żeby po prostu jak najmniej tych horyzontalnych linii, bo każdy raz, gdy zmienia nam się kolor w naszej, no w naszej stylizacji, to jest ta horyzontalna linia, która zmniejsza nasz wzrost. Mam nadzieję, że to jakoś jasno wytłumaczyłam, że będziecie na to też zwracali uwagę. No po prostu myślę, że najłatwiej jest zawsze mieć beżowe te szpilki, bo one bardzo fajnie się łączą z kolorem naszej skóry i wygląda, że ta noga jest taka długa. Zwróćcie też uwagę, że księżna Walii, Kate Middleton, bardzo często właśnie korzysta z tego triku, jak ma sukienkę i chce mieć takie długie nogi, to są beżowe zawsze szpilki. No i wiecie, nie wiem, nie wiem co więcej mówić i, i jakoś krytykować ten żakiet. Dla mnie to była miłość od pierwszego wejrzenia. Bardzo lubię len, on jest przyjemny w dotyku. Naprawdę w zeszłym roku Massimo Dutti miał okropny len, więc ja już myślałam, że nie znajdę sobie nic dobrego, a ten mi się bardzo podoba i ja sobie kupiłam nawet komplet, bo to, były, był, to był ten żakiet, były spodnie i była też kamizelka i ja sobie to kupiłam wszystko i myślę, że no, jeszcze nie jestem tak na sto procent przekonana do tej kamizelki, tak się zastanawiam jednak o niej, ale myślę, że no fajnie, fajnym to będzie jakimś takim urozmaiceniem. Jeśli nie wiecie, o jakiej kamizelce mówię, to oglądajcie też moje wideo o takich no kilku wybranych rzeczach najładniejszych z Massimo Dutti, które właśnie opublikowałam już wcześniej. Taki sam kolor też jest dostępny w kolorze czarnym, więc jeśli no nie jesteście przekonani do białego, może nie pasuje Wam ten kolor albo boicie się, że pobrudzicie szybko tę marynarkę, to dlaczego by jej nie wybrać w czarnym? Też ona będzie tak samo no, wygodna i komfortowa latem, ponieważ to jest len, to oddycha latem, nie ma lepszej tkaniny niż len. I jeszcze taki bardzo ważny punkt, len zawsze wygląda bardzo elegancko, bardzo dodaje nam klasy, takiej arystokratyczności. Dlatego latem kupujcie jak najwięcej rzeczy z lnu, oczywiście dobrej jakości, ponieważ teraz jak są takie mieszanki albo no nie jest to najwyższej jakości len, wtedy on nie ma też takich bardzo dobrych właściwości termicznych. A dobrej jakości len, on nas chlodzi, gdy jest bardzo gorąco, A gdy, jeśli gwałtownie będzie no, troszkę zimniej, to też on ocieplać powinien. Więc zwróćcie uwagę, jeśli wasz tego nie robi, no może to nie był najlepszej jakości len. I ostatni żakiet, też dwurzędowy, też jasny, tyle że z innej tkaniny. I zobaczcie, tkanina tutaj jest pięćdziesiąt procent wiskoza, pięćdziesiąt procent acetat. No troszkę ona się odbija, takie szwy tutaj są widoczne. Nie jest to tak idealnie, fajnie. W tych takich jasnych rzeczach zawsze na to zwracam uwagę. To dodaje takiego, no, no nie wygląda to drogo, wygląda to od razu taniej, więc to mnie nie przekonuje, ale zobaczcie, jak bardzo ona jest o wiele bardziej oversize'owa. No wyglądam, jakbym była jakimś amerykańskim biznesmenem, tak przynajmniej dla siebie wyglądam. Może myślicie, że jakoś stereotypowo tutaj podchodzę do tego tematu, ale jednak te marynarki dla mężczyzn były właśnie stworzone takie luźniejsze, takie troszkę większe i to się tak przyjęło, że no, swoboda w marynarce, tak aby po prostu zmieściła brzuszek męski, to właśnie zaczęto robić właśnie dla Ameryki, ponieważ oni chcieli no, czuć się komfortowo jednak. No dlatego myślę, że już zrozumiałyście, że ten żakiet mi się podoba mniej. Oczywiście no, z tamtym moim lnianym to już nic chyba nie znajdę tutaj lepszego <laughs> wśród tego asortymentu Massimo Dutti, no bo tamten to po prostu bardzo mi się podoba, a ten jest no mniej elegancki, właśnie przez to, że on jest taki oversize'owy i ta tkanina jednak, no to prześwitywanie, to odbijanie się tych wewnętrznych szwów, no mi się nie podoba, bo to od razu tak no nie dodaje tej klasy, zawsze od razu, od razu psuje nasz cały wygląd. Więc jeśli nawet będziemy mieć jakąś drogą torebkę, drogie buty i, i tutaj, tutaj wszystkie już akcesoria mamy drogie, no jednak a mamy taki żakiet, to to będzie no nie pasowało ze sobą, więc no nie warto inwestować po prostu w coś takiego, trzeba bardzo zwracać na to uwagę właśnie z białymi rzeczami. Jeśli podobało Ci się to wideo, to stawiaj lajka, zostawiaj po sobie coś fajnego w komentarzu i obowiązkowo subskrybuj mój kanał. A ja dziękuję Ci bardzo za uwagę i się nie żegnam. A do zobaczenia w moich kolejnych wideo o tym, co nowego jest w Massimo Dutti, te takie perełki, które ja wybrałam i też o trendach tego roku, czyli jak wyglądać modnie, stylowo, ale także czuć się pewną siebie, czuć się komfortowo w tym, co mamy na sobie. Do zobaczenia w tych wideo.